Dlaczego zwykłe dłubanie w nosie i bakterie, które są z tym związane, mogą spowodować, że będziesz musiał pilnie jechać na SOR, by laryngolog ratował Twój nos. Nos to coś więcej niż uchwyt podtrzymujący okulary oraz dziura prowadząca powietrze do Twoich płuc. Nos jest pełen różnych zakamarków. Jest tam ciemno, ciepło, słodko i nikt nic od Ciebie nie chce. To doskonały raj dla bakterii. W dzisiejszym filmie omówimy sobie bakterie, które potrafią przebywać w Twoim nosie. Czy wszystkie są groźne? Wymienię też 4 bakterie, które moim zdaniem potrafią narobić niezłego kuku i problemów z Twoim zdrowiem. Nos to tak naprawdę pierwsza linia obrony, jeżeli chodzi o walkę z patogenami, które nas otaczają. Z każdym oddechem, który wykonujesz przez nos, do Twojego ciała próbuje się dostać niezliczona liczba patogenów. Z nimi właśnie walczy Twój nos. Jak to się dzieje? Jest kilka podstawowych metod obrony. Najprostsza to śluz, który w takich sytuacjach jest wytwarzany mniej lub bardziej, zależy jakie jest natężenie patogenów. On powoduje, że patogeny w nim są złapane, uwięzione i spływają sobie do żołądka, gdzie są niszczone. Kolejna sprawa to substancje, które błona śluzowa wydziela. Są to substancje, które niszczą wszelkiego rodzaju bakterie, wirusy, zakwaszają błonę śluzową i otoczenie, czego bakterie, patogeny nie lubią. Że jest to organ immunologiczny, w którym Twój układ immunologiczny i jego komórki walczą przez 24 godziny na dobę. Kolejną ważną strukturą, która znajduje się w Twoim nosie, jest biom bakteryjny nosa. Biom bakteryjny nosa to są bakterie, które pomagają ochronie przed patogenami, pełnią funkcję immunologiczną. Nie każda bakteria jest zła i to postaram Ci się dzisiaj udowodnić. Pacjenci, którzy często przychodzą z wymazami z nosa, które wykonali, bo stwierdzili, że coś się z tym nosem nie tak dzieje, czytają, jest tam napisane, że jest to flora fizjologiczna. Co to w ogóle znaczy? Flora fizjologiczna w nosie, czemu tam są bakterie? Ano są. Są bakterie, które potrafią zwalczać inne bakterie. Najczęściej gronkowca złocistego, o którym na pewno słyszałeś i za chwilę o nim powiem. Biom Twojego nosa tak naprawdę, żeby mógł pełnić swoją funkcję, musi utrzymywać się tam taka specyficzna równowaga. Równowaga pomiędzy ilością zdrowych bakterii. Jeżeli ta równowaga zostanie zaburzona, wtedy bakterie chorobotwórcze wchodzą tam jak w masło. Mają miejsce i przestrzeń do tego, by się namnażać i niszczyć Twoje zdrowie. Jakie bakterie powodują, że ten nos jest bezpieczniejszy? Myślę, że tu się zdziwisz, bo jedną z najliczniejszych bakterii w Twoim nosie są gronkowce. Najczęściej jest to gronkowiec skórny, Staphylococcus epidermidis.
Jak sobie pomyślisz, gronkowiec, przecież to gronkowiec to jest ten od chorób. Tak, o tym będziemy jeszcze mówić, ale gronkowiec skórny jest to bardzo częsty gronkowiec. Powiem więcej, komórki gronkowca skórnego potrafią wytwarzać takie substancje, które zwalczają, które współzawodniczą z gronkowcem złocistym i potrafią go wyeliminować. Są też bakterie Lactobacillus, czyli takie kwasu mlekowego. Jak sama nazwa mówi, one potrafią wytwarzać kwas mlekowy. Ten kwas mlekowy zakwasza otoczenie, co sprzyja ochronie przed innymi bakteriami. Kolejne bakterie, które mogą tam występować, to korynebakterie. One również powodują współzawodnictwo i wypierają te niezdrowe, niefajne bakterie, których nie lubimy. Wszystko jest poukładane, równowaga jest zachowana i niestety ingeruje człowiek. Dłubanie w nosie potrafimy zaburzyć tą doskonałą równowagę, która się tam wytworzyła. Dlaczego? Pomyśl sobie, ile rzeczy w ciągu dnia dotykasz. Przeliczasz dokumenty, jak często przeliczasz pieniądze, jak często grzebiesz w telefonie. Czy masz pojęcie, ile i jakich bakterii się na tym wszystkim znajduje? No pełno. W sytuacji, w której nie dbasz o podstawowe zasady higieny, czyli nie myjesz rąk po kontakcie z różnymi dziwnymi miejscami, jesteś w stanie bardzo dużo bakterii wprowadzić do swojego nosa. Z częścią on sobie poradzi, ale jeżeli będzie ich dużo, no to niestety linie obrony padną. Dlaczego? Bo zostanie zaburzona naturalna równowaga bakteryjna. Odpowiesz, ale przecież ja nie dłubię w nosie. Zastanów się przez jeden dzień, ile razy tak naprawdę nieświadomie grzebiesz w okolicy nosa. Kiedy się podrapiesz po nosie, kiedy tam poczujesz jakiś strupek, kiedy czujesz, że coś cię swędzi koło nosa i drapiesz tak. No to są wszystko sytuacje, w których możesz bakterie przetransportować wprost do twojego nosa. Już pomijam to, że niektórzy, myślę, że spora część, bo większość się pewnie nie przyzna, lubi sobie po prostu czasem podłubać w nosie. Jak rozmawiam z pacjentami, często pacjenci przyznają, że lubią sobie czasem po prostu podłubać w nosie. Ale nie dziw się wtedy, że masz często zapalenia nosa i zatok. Chcę Ci powiedzieć o jednej cesze wspólnej tych bakterii chorobotwórczych, która dla nas jest, dla nas lekarzy i dla Was pacjentów, jest dużym problemem. A dla bakterii jest to tak naprawdę taka supermoc, która pozwala im funkcjonować, która pozwala im kolonizować. Jest to tak zwany biofilm bakteryjny. Co to jest biofilm bakteryjny? Taki bunkier dla bakterii. W świecie, gdzie jest wojna, bunkier to jest miejsce ochrony dla wojska, dla piechoty. W świecie bakterii biofilm bakteryjny jest to właśnie taki bunkier. Pewna kolonia bakterii jest otoczona takim gęstym śluzem, bardzo gęstym, przez który nie przenikają antybiotyki, który tak się przykleja do błony śluzowej, że wyczyszczenie tego płukaniem nosa i tak dalej bywa trudne. To on właśnie powoduje, że w tych zakamarkach te bakterie się Przechowują, przeczekają ten ciężki okres dla nich, czyli próbę leczenia i potrafią kolonizować nasz organizm. Niektóre z tych bakterii chorobotwórczych, które wymienię, kolonizują Twoje ciało, Twój nos. Obliczono, że około od 30 do 50% populacji występuje coś takiego, co nazywamy bezobjawową kolonizacją. Polega to na tym, że nieważne ile razy byś próbował stosować antybiotyki, nieważne ile razy będziesz stosował maści do nosa, nieważne co będziesz robił z tym nosem, żeby tych bakterii nie było, jak zrobisz kilka wymazów w odstępach czasu, zawsze te bakterie tam znajdziesz. To nazywamy kolonizacją. Bakterie w Twoim nosie. Jakie objawy one mogą powodować? Począwszy od przewlekłego kataru, poprzez flegmę w Twoim gardle, częste odkrztuszanie, chrząkanie, poprzez zapchany nos, strupy w nosie, owrzodzenia błony śluzowej nosa, idące za tym krwawienia z nosa, a także problemy z krtanią, z oskrzelami, czasami z płucami, a w najgorszych sytuacjach jako powikłanie nawet zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych albo jakieś ropnie zatok lub okolic twarzoczaszki. Jakie to bakterie? Zacznijmy od największego złoczyńcy i podstępnej bakterii, a mianowicie gronkowca złocistego. Niech przestanie oglądać ten film ktoś, kto jeszcze nigdy nie słyszał o gronkowcu złocistym. Dużo pacjentów o niej słyszało i generalnie często dochodzi do uogólnień, że gronkowiec to już na pewno ten zły. Nie zawsze, zachęcam do ponownego obejrzenia początku tego filmu. Ale rzeczywiście gronkowiec złocisty potrafi przysporzyć różnych problemów. Mówi się, że 20 do 30% zdrowej populacji jest skolonizowana tym gronkowcem. O co chodzi z tą kolonizacją, już mówiłem. Po prostu masz bezobjawową kolonizację w wymazach z Twojego nosa, czego byś nie robił, znajdziemy zawsze tego gronkowca. W sytuacjach, w której równowaga Twojego naturalnego biomu bakteryjnego zostanie zaburzona, kiedy dostarczysz jeszcze więcej tych gronkowców do nosa, może on dać konkretne objawy. Strupy w nosie, owrzodzenia, przewlekły katar. Gdy przebadano pacjentów z przewlekłym zapaleniem zatok z polipami, bardzo często u nich właśnie się stwierdza obecność tego gronkowca złocistego. Ten gronkowiec złocisty w nosie może powodować też inne problemy, nie tylko w nosie i w zatokach, może powodować nawet zapalenia płuc, oskrzeli. Jest bardzo duży problem, jeżeli chodzi o tego gronkowca, jeżeli chodzi o operacje planowe, nie tylko w nosie i w zatokach, ale w ogóle operacje na całym Twoim ciele. Dlatego często przedoperacyjnie masz wykonywany wymaz z nosa, żeby stwierdzić, czy jest ten gronkowiec. Jeżeli się stwierdzi gronkowca w nosie, należy go przeleczyć. Podajemy wtedy odpowiednią maść do nosa, najczęściej mupirocynę, która eliminuje tego gronkowca, co znacząco zmniejsza ryzyko powikłań okołooperacyjnych wynikających z zakażeniami tym gronkowcem. Kolejna bakteria, a właściwie odmiana gronkowca złocistego. Tak naprawdę jest to ten sam gronkowiec, ale w jego kodzie genetycznym znajduje się taka informacja, która pomaga mu być opornym na wiele antybiotyków.
Jedno szczęście, nie jest on oporny jeszcze na tą mupirocynę. Czy to już jest wyrok? No niekoniecznie. Jedno szczęście, większość pacjentów, którzy tego gronkowca złocistego opornego na metycylinę znajduje się w nosie, no są to pacjenci bezobjawowi. Trzeba tylko o tym wiedzieć, by w odpowiednim momencie przeleczyć ten nos. Kiedy to robimy? Jeżeli są zaostrzenia przewlekłego zapalenia zatok, takie, że rzeczywiście ropa leci i tego gronkowca w tym wymazie jest bardzo dużo, też próbujemy przeleczyć go antybiotykiem, najczęściej tą maścią. Chcę, żebyś o tym pamiętał, ale też chcę, żebyś wiedział, że jeżeli u Ciebie stwierdzono takiego gronkowca, żebyś nie panikował. Musisz to o tym tylko powiedzieć, że była taka sytuacja w Twoich wymazach. Jeżeli musisz mieć jakiś zabieg operacyjny, jeżeli są jakieś problemy z zatokami przewlekłe, jeżeli miałeś taki wymaz, mów o tym swojemu lekarzowi. Pamiętaj. Kolejna bakteria, Klebsiella pneumoniae, czyli pałeczka zapalenia płuc. Ją również można znaleźć w nosie. Około 1 do 6% pacjentów jest skolonizowanych tą bakterią. Co to kolonizacja, już doskonale wiesz. Bakteria ta potrafi odpowiadać za różne dziwne zapalenia oskrzeli płuc. Tak, z nosa może zwędrować nawet do oskrzeli płuc. I tak jak większość pacjentów, którzy są skolonizowani tą bakterią, również jest bezobjawowych. Ale w sytuacjach, kiedy ich układ odpornościowy jest obciążony, jest osłabiony, może się rozwinąć ta bakteria i doprowadzić do jakichś stanów zapalnych, zakażeń. Jaka to sytuacja? Jeżeli oczekujesz na jakąś operację, jeżeli jesteś pacjentem OIT-u, czyli intensywnego oddziału intensywnej terapii, to w takich sytuacjach również profilaktycznie pobieramy ten wymaz, żeby wiedzieć, z czym się mierzymy, z czym musimy sobie radzić i jeżeli coś się dzieje, to też musimy odpowiednie antybiotyki dostosować do tej bakterii. Jeżeli jest to nosicielstwo bezobjawowe i w kilku wymazach wychodzi Ci obecność tej bakterii, no to nie jest to powód do panikowania. Trzeba wiedzieć o tym, że masz tą bakterię w nosie. Nie nadużywaj w tej sytuacji antybiotyków, bo możesz wytworzyć oporność. A są odmiany oporne tej bakterii. Jak wytworzysz sobie tą oporność, to ewentualne leczenie w sytuacji, kiedy będziesz tego potrzebował, będzie dużo trudniejsze. Kolejna bakteria, której osobiście bardzo nie lubię, nazywa się pięknie, bo pałeczka ropy błękitnej, ale sama w sobie jest paskudną mędą. Jej łacińska nazwa to Pseudomonas aeruginosa. Czemu jej nie lubię? Otóż dlatego, że poza kolonizacją w nosie, która jest jedno szczęście rzadka, lubi wywoływać różne stany zapalne uszu, w jamie ustnej, no w różnych miejscach powoduje zapalenia. Jest ona dość niefajna, bo ona wybitnie lubi tworzyć sobie biofilm, o którym Ci mówiłem, czyli tą super moc bakterii, która pomaga im przetrwać nasze działania, które mają Cię wyleczyć. Skąd ona się w ogóle bierze? To jest bakteria, która lubi środowiska wilgotne. Zbiorniki wodne, jeziora to jest często miejsce, które potrafi przetransportować tą bakterię do Twojego nosa. Pamiętam pacjenta, który skakał sobie na bombę, zainhalował wodę do nosa, która się Umieściła w jego zatokach. Miał bardzo potężne zapalenie zatok. To zapalenie zatok wymagało aż poza leczeniem antybiotykami bardzo mocnymi i bardzo szerokospektralnymi, wymagał także operacji, ponieważ zrobił mu się tak zwany ropień pota. Tutaj zrobił się taki guz, czyli wypełniony ropą zbiornik, który trzeba było zdrenować, oczyścić. Wszystko skończyło się dobrze, ale to właśnie pokazało, jak ta bakteria potrafi być paskudna. W sytuacji, w której jesteś nosicielem tej bakterii, bo możesz ją mieć akurat w nosie, aczkolwiek rzadko się to zdarza i na przykład dubiesz w nosie, a potem grzebiesz w uchu, no to możesz przenieść tą bakterię do ucha. Zapalenia ucha tą bakterią potrafią być bardzo nieprzyjemne i bardzo złośliwe. Nie lubię tej bakterii, naprawdę. Kolejna bakteria częściej spotykana jest u dzieci. Jej nazwa to Moraxella catarrhalis, czyli dwoinka kataralna. Jak sama nazwa mówi, często bywa przyczyną katarów. Rzeczywiście częściej w wymazach spotykamy ją u dzieci, ale potrafi być paskudna w tych infekcjach u dzieci, ponieważ często powoduje zapalenia błony śluzowej nosa, zapalenia zatok i często można ją znaleźć u dzieci, które mają częste zapalenia ucha, częste katary ropne, takie niefajne, śluzowe, ściekanie po gardle, chrząkanie. Jest to właśnie ta bakteria. Ona również potrafi kolonizować błonę śluzową nosa. Jest to częstsze u dzieci, dlatego czasami może być konieczne przeleczenie antybiotykiem. Wszystko w zależności od tego, jak bardzo nasilone są objawy. Przebieg bezobjawowy, no to antybiotyków nie będziemy podawać, będziemy obserwować antybiotykiem. Wymieniłem Ci już 4 bakterie. W nosie możemy znaleźć różne inne bakterie, jest ich dużo, dużo więcej, ale jakbym chciał je wszystkie przedstawić, no to myślę, że nie byłoby takiej karty pamięci, bynajmniej ja nie mam takiej karty pamięci, która pomieściłaby tak długi film, bo bakterii jest naprawdę bardzo dużo. To na przykład Neisseria meningitidis, czyli dwoinka zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, Streptococcus pneumoniae, Escherichia coli, pałeczka okrężnicy. Jak sama nazwa mówi, nos to nie miejsce, w którym ona powinna się znaleźć. Okrężnica to jelito grube. Czy obecność tych różnych dziwnych bakterii z różnymi dziwnymi nazwami świadczy o tym, że jak masz tą bakterię w nosie, to na pewno zachorujesz na przykład za zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych? No nie. To, że ta bakteria tam jest, ona może bytować w Twoim nosie, ale to nie znaczy, że jak ją masz w jednym wymazie, czy nawet w dwóch, to już na pewno będziesz miał zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Nie znaczy to, że musisz za każdym razem, jak zrobisz wymaz, a na przykład nie masz objawów, stosować maści z antybiotykami i brać antybiotyki, bo możesz sobie narobić dopiero krzywdy, jeżeli ta bakteria się uodporni na różne antybiotyki. To wtedy w sytuacji, gdy Twoja odporność będzie słaba i będzie tak duża oporność antybiotyków, że będzie dużo ciężej to zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych wyleczyć. Podsumowując, kiedy leczymy kolonizację, obecność bakterii w Twoim nosie? Po pierwsze, nie za każdym razem, gdy wyjdzie coś w wymazie. Jeżeli masz objawy i one są nawracające, częste, Powodują duży dyskomfort, częste zapalenia zatok, ropne, takie ciężko przebiegające, wtedy rzeczywiście damy Ci antybiotyk. W sytuacjach, w których masz obniżoną oporność, a jest akurat w tym momencie lub w przebiegu jakiejś innej choroby, którą przechodzisz, a są objawy, które nasilają się w takich sytuacjach, również wtedy stosujemy antybiotyki. Przed operacjami, jako profilaktyka okołooperacyjna. W sytuacjach operacji laryngologicznych, jeżeli masz jakąś z tych bakterii i należałoby to przeleczyć maścią, a tego nie zrobiłeś przed operacją, no niestety zabieg się nie odbędzie. Odbędzie się dopiero po tym, jak zastosujesz terapię tą maścią. Dlatego pamiętajcie, nie naciskajcie od antybiotyki. Sytuacja, w której masz gdzieś w domu jakiś antybiotyk, a w wymazie ci coś wyszło, to jest najgorsza z możliwych sytuacji. Nie róbcie czegoś takiego. Zawsze jak chcecie brać antybiotyk w takich sytuacjach, skonsultujcie to z lekarzem. Historia pacjenta, który przez dłubanie w nosie i przez pewne bakterie trafił na SOR w stanie zagrożenia zdrowia i życia. Do mnie pan trafił z tamponadą nosa. Przyszedł do gabinetu, żebym mu tą tamponadę z nosa usunął. Tamponada z nosa, stosujemy ją w sytuacji bardzo silnych krwotoków z nosa. Wypychamy nos albo bardzo długą taśmą, albo takimi tamponami, które się rozprężają pod wpływem wilgoci i uciskają krwawiące naczynia. Po usunięciu tej tamponady, zbadaniu pacjenta sobie porozmawialiśmy, jak to się w ogóle zaczęło. 2 dni temu, bo tyle tą tamponadę trzeba na początek pozostawić w nosie, trafił na SOR. Na tym SOR-ze był, ponieważ bardzo mocno krwawił z nosa. Krwi było tyle, że mniej więcej 3 szklanki. Pacjenci czasami trochę zawyżają, ale jestem w stanie uwierzyć w to, że krwi było bardzo dużo. Gdy trafił na SOR, założono mu od razu tę tamponadę. Gdy ja mu ją usunąłem, oceniłem sobie spokojnie nos, bo to był czas, kiedy można to spokojnie zrobić, bo nie leje się krew. W pierwszym momencie trzeba było ją zatamować. Teraz był czas na to, gdy nie krwawi, żeby diagnozować i leczyć. Okazało się, że w nosie było ogromne owrzodzenie błony śluzowej przegrody. Owrzodzenie to znaczy, że robi się taka, drąży się taka dziura w przegrodzie nosa. Przegroda nosa jest bardzo silnie ukrwiona i w sytuacji, w której takie owrzodzenie powstaje, może pęknąć jakieś większe naczynie i ono naprawdę potrafi mocno krwawić. Po usunięciu tej tamponady było stabilnie, bez krwawienia. Pobrałem wymaz, zanim zleciłem maści, które musiały mieć antybiotyk i trochę sterydu, żeby zmniejszyć stan zapalny i wyleczyć obecność tych bakterii. Pacjent zgłosił się na kontrolę z wymazem. Okazało się, że przyczyną była już wspomniana bakteria, a mianowicie gronkowiec złocisty, ale nie ten metycylinooporny, tylko zwykły gronkowiec złocisty. Był wrażliwy na antybiotyk, który zastosowałem, bo statystycznie najczęściej jest na to wrażliwy. Udało się nam zaleczyć tą błonę śluzową w taki sposób, że się wygoiła. Zrobiła się tam co prawda blizna, ale wygoiła się. Gdy jeszcze podrążyłem trochę temat, okazało się, że pan bardzo lubił dłubać w nosie. I jak tylko poczuł Że coś mu tam dolega, że jest jakiś strup, że coś jest sucho, to już tam wygrzebywał, bo myślał, że jak pozbędzie się tego strupa, no to będzie lepiej. No nie, okazało się, że nie było lepiej. Czyli nie dość, że ta bakteria się tam namnażała, to co chwilę była dostarczana. To są idealne warunki dla takich bakterii. Dlatego pamiętaj, bakterie mogą spowodować, że trafisz na SOR. Pamiętaj, by myć ręce, najlepiej nie dłubać w nosie, a jak tylko coś się dzieje, zgłoś się do laryngologa, który pomoże Ci ogarnąć sprawę z Twoim nosem i powie, co zrobić z bakteriami, które mogą się tam znajdować. I pamiętaj, że nie każda bakteria, która jest w Twoim nosie, chce Cię zabić.